Cześć! Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jesteśmy w Londynie. Londyn, Anglia przywitała nas typowo taką e, angielską pogodą. Troszkę pada, ale nam to nie przeszkadza. Raz pada, raz nie pada, nie ma problemu. Jesteśmy już w hotelu, już jest po piętnastej, bo musiałyśmy poczekać na pokój do piętnastej. Byliśmy szybko w Maku i zaraz zbieramy się do centrum. Dzisiaj w zasadzie nie mamy planu, bo zaraz będzie ciemno. I tak myślimy, że pojedziemy na Oxford Street, na Regent Street, ale niekoniecznie. Zobaczymy, jak to wyjdzie i zabieram Was ze sobą. No dobra, to idziemy. No nie wysiadł nikt, tylko my. Ale ci mocno. Ale to są liftsy, a my nie chcemy iść do windy. Nie gadaj. A liczysz, że dziewięćdziesiąt sześć? Nie. Nie, może zamknięte. I kolejne schody. Co to za trening? Wybierz dobre wyjście, bo nie będę dwa razy chodzić.
Weszliśmy teraz do Selfridges, do typowego sklepu chyba Disneya, mi się wydaje. Mnóstwo rzeczy, wszystko błyszczy. Zaraz wam pokażę. Ale też możecie sobie kupić własnego, prywatnego księcia Williama. Za ile? trzydzieści osiem funtów. Nie no, mnóstwo rzeczy. Mnóstwo świecących, błyszczących, migających. No, taki typowy sklep świąteczny. Typowego zdarzenia. I tu wyboru mnóstwo, nie wiem, czy po polsku też się mówi to na to, krakery. Bardzo popularne w Wielkiej Brytanii. Też jest cały wybór takich tradycyjnych prezentów świątecznych, bo oni sobie dają na prezent, z tego co pamiętam. Ale też można wybrać sobie swoją własną e, Boże, skarpetę na prezenty. Wydaje mi się, że u nas chyba już mało praktykowane, przez to, że no, tutaj nie za dużo się mieści. No to jest no fajnie. No fajnie to wygląda przy kominku. Tu mamy bardziej taką piernikową wersję. Widać, że nie są to takie typowe Disneyowe rzeczy. Świeczka, zdrowie, łóżka. Możecie sobie też kapcie kupić. Kapcia w zasadzie jednego za osiemnaście funtów. Jak macie ochotę na kurę, kura też jest. Kura, ki, nawet wiadomo co. Dla fanek i fanów Stanleya dwadzieścia pięć. To ale on zjeżdża razem z nami.
No wiem. Już ci mówiłam, że jadą razem z nami.
Wróciliśmy z centrum, przyjechałyśmy teraz y, coś zjeść. Jesteśmy wykończone. Zrobiliśmy, nie wiem, chyba z dwadzieścia tysięcy kroków, ale przede wszystkim trzeba było się przepychać przez ludzi i bardzo uważać na to, no wiadomo, to klimat niedawno. E, Szczerze mówiąc, myślałam, że w niedzielę wieczorem większość osób już będzie odpoczywać i turyści też wyjadą i będzie dużo luźniej, ale naprawdę mnóstwo ludzi. Zresztą tam chyba wam wrzucę nawet, e, jak się gdzieś tam przyciskałyśmy, no to wiadomo, trzeba siebie pilnować, trzeba rzeczy pilnować, ale naprawdę dużo przeszliśmy na nogach. E, I teraz czas na, na odpoczynek, na to, żeby zjeść. No i
W odwrotnej kolejności to powinno być zrobić.